Podyskutowaliśmy wczoraj długo też, mówiąc o, o plusach, o minusach, powinienem, nie powinienem. No i wczoraj do pana prezydenta wysłałem maila o godzinie czternastej z minutami, że wyrażam zgodę. Bo, bo, bo nie spodziewałem się, ja już tam trochę lat mam, pracuję w oświacie długo i to, i to, to było takie dla mnie miłe, pozytywne zaskoczenie, że doceniono to, zauważono to i zaproponowano coś nowego, coś innego w działaniu, bo to jest wyzwanie niesamowite. Ja mam świadomość, że będąc dyrektorem szkoły, to, to, to już tak jakoś poukładane jest przez dziewiętnaście lat, pracując, to, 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 to jest pewien system, jest pewien schemat, pewne działanie. Problemów tysiące jak zawsze, a to jest nowe wyzwanie, które podjąłem się realizować. Ja jestem człowiekiem, który lubi wyzwania i podejmuje działania, które, które służą czemuś dobremu. I myślę, że znaczy nie chciałbym tak do końca powiedzieć, że, że na pewno będzie super, ale podejmuję się tego wyzwania, będę chciał to zrobić, realizować jak najlepiej, jak najlepiej, żeby to mo-, moje działania, które będę podejmował tutaj, przede wszystkim pod kierownictwem pana, pana prezydenta, przynosiły pozytywne efekty. I proszę państwa też, żebyście dali mi czas, żebym ja się nauczył pewnych rzeczy, jako że ja na oświacie się znam. Oświata dla mnie jest działką taką, którą, którą umiem, znam i potrafię, potrafię realizować. Ale muszę się nauczyć pewnych innych działań, które wynikają z moich obowiązków, zadań. No i to trochę czasu potrzeba. Z panem Krzyżanowskim bardzo często rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy. I ja naprawdę wielkich rewolucji w oświacie nie widzę. Bo to, co, to, co podjął pan, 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 pan minister aktualnie, te działania służą dobru oświaty. Ja myślę, że musimy troszeczkę jeszcze zintensyfikować pewne działania, ale rewolucji żadnej nie będzie, bo ja, ja, ja uczestniczyłem w tych działaniach, w tym procesie tworzenia się tych nowych zasad edukacyjnych, tych, tego wszystkiego, co, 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 co było w szkołach, w szkołach koszalińskich. I nie widzę potrzeby rewolucji. Myślę, że kosmetyka, pewne...
Czyli tak, czyli tak naprawdę to bardziej administrowanie niż reformowanie.
Tak, tak, administrowanie. Oczywiście będą nowe wyzwania, bo te wyzwania są bez przerwy i, i tu, tu tylko, żeby konsekwentnie realizować, doskonalić pewne rzeczy jeszcze i tyle.